Siema, to ja, Kubis, a dzisiaj razem z tatą znalazłem cmentarzysko starych autobusów, busów i innych trolejbusów. Renault. Wejdziemy od drugiej strony. Jest to śmieć, grat i
Złom.
złomowisko. Wejście jest otwarte i w środku tak. Wszystko rozwalone. Pewnie okradli części, które się przydawały. Tutaj mamy cały silnik. Jak ktoś chce, może sobie zastopować i tutaj obejrzeć dokładnie cały. Mamy tu też wybebeszony kompletnie hydrauliczny system drzwi otwieranych automatycznie. Tak, tutaj teraz przejdę do kierowcy i tak. Siedzenie kierowcy jest całkiem rozwalone. Tutaj leżą jakieś części, tętki i inne dziwactwa. Leży tu nawet gaśnica. Nie ma krzesła, żeby przypadkiem nie mógł sobie usiąść. Kluczyki też są w stacyjce. Wszystkie. <laughs> Kierownica jest urwana. Eee, tutaj już w sumie niczego nie ma. I to chyba tyle. W tej chwili jesteśmy w części busów. Ten to kompletny grat. <laughs> Ni na stówę nigdzie nie pojedziemy. Widać wielką dziurę w masce. <laughs> Ogromną. Zaraz wejdę do środka z drugiej strony. I pierwsze siedzenie kompletnie leży do góry nogami. Ledwo można się dostać do kolejnych. Wszędzie są porozrzucane śmieci. Tutaj też wszystkie, nawet pedały powyrywane. <laughs> Nie, to jest kompletny grat.
If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
Oto ten. To jest autobus, autokar. Dziwnym trafem drzwi są otwarte. I tak, proszę wsiadać, zapraszam na przejażdżkę. Tak.
Uwaga, uwaga, ważne ogłoszenie dla wszystkich pasażerów. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę ani subskrypcji. Bardzo byłbym wam wdzięczny. Koniec komunikatu. Do widzenia.